Beata Kempa nowym doradcą prezydenta Andrzeja Dudy, nowe wyzwania w kancelarii prezydenta. Beata Kempa, polityk suwerennej Polski, została powołana na stanowisko doradcy prezydenta Andrzeja Dudy. Ogłoszenie tej decyzji wywołało duże zainteresowanie, szczególnie ze względu na aktualne problemy, którymi będzie się zajmować, takie jak zarządzanie kryzysowe w obliczu powodzi. Kliknij w link w opisie po więcej informacji.